No siemanko widzowie moi drodzy, wszystko wyciekło tak naprawdę, jeżeli chodzi o Centuriony. No może jeszcze jakaś karta wyjdzie, ale no już mamy chyba kart na dwa składy z lików. Czekaj, ja to dla widza teraz sprawdzę. Oczywiście pokażę wam nowe karty, które są w przeciekach i tak dalej, ale to jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 16 kart i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 nowych kart, 8 nowych kart, sorry, 8 nowych kart, więc 24, czyli prawie na dwa składy. Pokażę wam ruchy transferowe moje, czy coś zrobiłem, czy nie. Zrobiłem mało, ale zarobiłem, więc jestem zadowolony. I może coś otworzymy, na pewno coś otworzymy, ale na drugim koncie, bo na głównym mam co prawda za Rivalsy nagrody do odebrania. Tylko kurde, no jestem takim Januszem, no co ja to będę teraz otwierał, jak będą centuriony? Centuriony, nie centuriony, no co ja mówię? Centuriony, trzeba akcentować to R. I no jak mam sobie dać szansę na trafienie potężnego Gullita, który możliwe, że będzie miał mniejszy overall niż jego pierwotna wersja, bo niektóre ikony mają dostać gorsze statystyki, mniejszy overall i tak dalej. Coś w stylu baby ikony, ale jednak baby wychodzi dopiero teraz, nie od początku gry. Czy to dobra decyzja, czy nie, zaraz o tym pogadamy. Leci wstaweczka i jedziemy z tematem.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EA FC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, PSC oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki.
Na sam start mamy SBC, co wyszło, czyli wyszedł Stoiczkow, wymagania, no spore, nie? Spore, lepiej go z rynku sobie kupić, bo no przynajmniej będziecie mogli go sprzedać, jak wam nie podejdzie, ale no karta spoko, trzy słabszej nogi trochę bolą, ma ten fajny styl gry, panowania nad piłką, ale no kurde, trzy gwiazdki słabszej nogi, no. Haaland też ma niby trzy gwiazdki słabszej nogi i ja tym Haalandem gram, ale będę go sprzedawał. Jak mówiłem, że będę sprzedawał składy, to będę sprzedawał i sprzedam go sobie jutro, ale no kurde, jakoś tak dobrze mi się gra tym Haalandem, ale jednak nie do końca, bo jak lutnie ze swojej prawej nogi, to ja nie wiem, czy poleci w trybuny, w okienko, w bramkarza, czy w moją bramkę. Na drugim koncie już kupiłem sobie nowy skład, ale na tym kupię po prostu w piątek albo w sobotę, nie? Żeby jak najwięcej na tym zyskać i nie stracić. Jeżeli chodzi o ruchy transferowe, to no za dużo nie zrobiłem, ale kupiłem Opendę, snajpiąc go sobie po 19 i no sprzedałem z zarobkiem i Felipe Andersonów kupiłem kilku, żeby móc pokazać właśnie w tym momencie, że na grupie handlowej na niższe budżety też coś się znajdzie, więc jak masz mało siana, chcesz sobie szybko podwoić, to takie okazje też się zdarzają, zapraszam na grupę handlową. Jak chcesz ze mną zarabiać grube końsy, naprawdę polecam serdecznie. 29 zikosów wjazd do grupy handlowej, a patroni zarabiają też swoje, mogę pokazać screena, tak, podkradłem jak napisali ile zarobili. No i to jest spoko opcja, bo ja zarobię i wy zarobicie, wszystko się zgadza, linki macie w opisie, serdecznie zapraszam, ale w tym momencie, kurde, dalej mi się ten nos przytyka i się chyba nie doleczyłem do końca z tego przeziębienia, grypy, czy <laughs> nawet nie wiem co tu było, ale możemy przełączyć się na peceta, gdzie Mamy kolejne karty, które wyciekły. Wyciekł Andrea Pirlo Centurion. Staty, jak coś, stat nie jestem pewny, żadnej karty tak naprawdę i nie jestem pewny, czy te ikony nie będą miały niższych statystyk, jak wspominałem wcześniej, niż podstawowe ich karty, które są teraz w grze. Z tego powodu, no, żeby po prostu było chyba je łatwiej trafić, albo żeby bardziej ludzi zachęcić, albo no nie wiem dlaczego po prostu, nie wiem. I gdzieś widziałem taką informację na stronie EA, ale nie mogę jej teraz odkopać, że właśnie te ikony niektóre będą miały mniejsze statystyki, nie wiem które, nie wiem czy wszystkie, raczej nie wszystkie, ale niektóre na pewno, więc czegoś takiego się możecie spodziewać. Ale dalej, mamy takiego Dunka, który wyciekł, karta, no taka se. Mamy Pirlo, ale mamy też ulubienicę moją, czyli Geyoro. No nie tak bardzo ulubienicę jak Katoto, ale no Geyoro plus Katoto to był duet, który u mnie <laughs> śmigał, oj to długo, długo śmigał. Karta fajna i zobaczymy, ile będzie kosztować. Może jak będzie tania, to kupię, a jak trafię, to byłbym w niebo wzięty. Czekam na jakąś kartę specjalną Katoto, może w następnym evencie. Felipe Anderson też został zlikowany jako Centurion, został też zlikowany Muniain. W sumie ten Muniain tragicznie nie wygląda. Dalej mamy Andrisia i czy coś jeszcze, czy nic? Jeszcze Moses Simon. O Mosesie Simonie zapomniałem. Jak zwykle karta specjalna Simona, tempo wywalone w kosmos, ale jest jeszcze Vidic zlikowany, tylko nie mam nigdzie tego Vidicia zdjęcia, nie mogę znaleźć, ale ma być Vidic w SBC właśnie. W Centurionach ma się jeszcze pojawić Pop i ma się jeszcze pojawić Gattuso, właśnie znalazłem taką informację tylko bez zdjęcia, więc no pokażę wam tak, no bo jakoś to chcę pokazać i Vidicia pokażę tak, na Futbinie, nie? Jaką on ma w tym momencie kartę, no kurde, nie wiem, nie ma fotek, jest tylko info, że mają wyjść, ale bez fotek. Jeżeli chodzi jeszcze o ruchy transferowe, to ja się spazerniłem i mogłem zarobić sobie 60 parę tysięcy, a nie zarobię nic pewnie. Dlaczego? No bo Goretzka, nie? Goretzka był po 20 koła. No ja nie sprzedałem, jak był po 20 koła, bo no sobie myślę, kurde, zaryzykuję. Ja pisałem na grupie handlowej, jak chcecie pewny profit, to sprzedajcie, jak chcecie ryzykować, to na własną odpowiedzialność, nie? No i co? No i zaryzykowałem i se będę na zero. <laughs> Chyba że w magiczny sposób wystrzelą przed tym FUT Champions. Nie spodziewam się, żeby wystrzelił do jakichś 20 paru tysięcy, nie? Ale jakby wrócił do tych 20 koła, co był właśnie przed wyjściem tego Informa, bo przed Informem wiadomo, hype i tak dalej, no to trochę droższy był, to byłoby miło i bym sprzedał i bym zarobił, nie? A co teraz robię? A teraz chciałem wam pokazać, na co ostatnio wydaję pieniądze, bo skupiłem sobie już sporo kart właśnie złotych zwykłych i w klubie je trzymam. Pod właśnie player piki na... Ty, czekaj, muszę się obniżyć trochę, bo za wysoko jestem. Pod piki właśnie na Centuriony, bo zrobię sobie jutro trochę tych pików, tak dosyć sporo chcę zrobić tych pików i I na Centuriona otworzyć sobie, zostawić. I sobie parę razy tutaj wejdę, cyk, zalicytuję po 350, bam, będzie na pika, będzie też na ważne mecze, będą karty, bo niektóre pewnie <laughs> do ważnych meczy się przydadzą z tego, co licytuję. Jeżeli chodzi o ważne mecze, właśnie, to nie znalazłem przecieku do ważnych meczy. Na pewno pewniakiem jest Real i Barcelona, ale wszyscy już w to inwestują, więc chyba już nie warto. Dobra, policytowane. Jedną paczkę na tym koncie możemy dla widza otworzyć, już przed Centurionami. Może się zwróci. I podgląd też zrobimy, bo podgląd to trzeba zrobić, nie? Podgląd da cień, myśliwy się zwróci, zrobimy kolejne. To jest chyba non-rare. Nie. To nie jest. To jest non-rare czy nie? Dobrze rozpoznałem? Źle. Ale dobra, jedną dla widza na tym koncie. Co miałem zostawić na Centuriony, ale dla widza otworzę. Może się akurat coś ładnego zwróci. Portugalia. Ale możemy już na drugie konto przejść. Na drugim koncie to... Kurde, co jest z tym Katarem nie tak? Na drugim koncie też sobie coś otworzymy i coś lepszego. Chyba że nie ma już tego SBC, ale... Chciałem informa jeszcze dla widza zrobić, ale nie ma, więc zrobimy to. Podwójną 8-4+, żeby nie było, że tutaj, wiecie, takie malutkie tylko otwieranie jednej paczki, ja to więcej chcę otworzyć. Na tym koncie w ogóle to ja mam serio sporo foderu, nie? Jak na poboczne konto. Zaraz wam pokażę całość, tylko zobaczymy, czy zaniżę tak mocno. Dobra, jak tak mocno zaniżę, to działa, a jak jeszcze za tego wrzucę, no to już nie, ale foderu jest dużo, bo jest trochę 8 czwórek jeszcze, są 8 piątki, są 8 szóstki, 8 siódemki są, nawet kurtułę można jako fodera wykorzystać, więc w porządku. Już trochę widzieliście karty, które kupiłem do składu na tym koncie, zaraz wam cały skład pokażę, ale może coś się zmieni po tej paczce w tym składzie. Mam nadzieję, że wypadnie coś za milion monet i się zmieni, ale jak będzie, zobaczymy. Francja, Pepe? Uuu. Ojojoj, ojojoj, to ja myślałem na początku, że może Dembele, może Katoto, a tu takiego mała. Ale pokazuję w tym momencie skład, zrobiłem zakupy dosyć ciekawe mi się wydaje, bo no Preslarz Kimpembe jest, <laughs> Gejoro no musiałem, ale kupiłem tą Diani, bo chcę ją stestować, czy będzie sobie dobrze radziła. No na tym koncie mam chyba siódmą albo szóstą ligę, no to na pewno sobie poradzi. Ale no jakoś chciałem to zmienić, żeby tutaj Baltimore nie biegała, tutaj żeby Soler nie biegał, <laughs> tutaj żeby nie biegał Hermoso, więc jest Precel, jest Gejoro, De Jong i Diani. W sumie mogę pokazać ceny. Donnarumma wiadomka dla zgrania kupiony, za Presla dałem 6 koła już z cieniem kupiony, za Diani 60,5 z myśliwym kupiłem, De Jonga też kupiłem z myśliwym i Gejoro z cieniem kupiłem. Wszystkie karty ze stylem gry od razu kupione, więc stonks. No i co? Mam kwalifikacje zagrane. W ogóle żeton draft dostałem na głównym koncie, a na pobocznym nie dostałem. I te żetony draft... Nie, nie będę grał draftów. Nie będę grał teraz draftów. Pomęczę się z tymi draftami przed toty, żeby paczki na toty odłożyć, bo może legendarny live w tym roku również wróci. 2 lata z rzędu toty na live był trafiany, więc mam nadzieję na powtóreczkę. Piąta liga, nie szósta ani nie siódma, więc Poziom delikatnie wyższy. No i testing składu, widzowie, testing składu. Ostatnio wszystkie mecze wygrywam. I to na tym koncie, i to na pobocznym koncie. Tym składem jeszcze na tym koncie nie grałem, ale ostatnio wszystko wygrywam, dosłownie wszystko. Nawet skład Battlesy na legendarnym zacząłem wygrywać, więc poziom trochę wzrósł, glow upik gamingowy jest. 14 winów w tym tygodniu musi siąść. Kurde, bramkarzem się w lewo ruszyłem. Kontra porożnym standardowo, nie? Jak nie wyjdzie, to bramka w plecy. Robercik do Wernera po krótkim. No i jest 1-1. Dobra, wracamy, wracamy. O, będzie coś z tego? Lobikiem? No i mamy. Piękna akcja w ogóle. Bardzo ładnie to było rozegrane. Tak mi się ta akcja podobała, jak nigdy. Lewy szybki obrót, tak jest, tylko żeby teraz tego nie popsuć. Kurde, piętką chciałem i popsułem, no ale jakby weszło, to by było, co? Diani, wykaż się, może jakieś podanie do Wernera. Do środka jakoś się uda, udało się, ale nie można tak robić, człowieku, no. Czemu on tak tym bramkarzem dziwnie wychodzi? No, ładny gol, ładny gol. Diani, masz swoją szansę, no ale kurde, no. Spróbujmy w ten sposób, ale nie wiem, czy to wyjdzie, ale było blisko, no. Dobra, lewy zmęczony, damy Tomas. Zmęczony jest też Werner, damy za niego kogoś szybkiego, Rafę możemy dać. Ło, ale to wyjął, Balde, dobrze cię łap. Spalony był, nie? No był. Kurde, nie wiem, ten gościu tak wychodzi tymi obrońcami, cały czas mi piłkę zabiera, albo wychodzi bramkarzem w taki sposób, że trafić nie mogę. No teraz już ci się nie uda, teraz to musi być gol. Rafa na zielonym. Wiedziałem, wiedziałem, że się uda. Dobra, niezły przechwyt. Heel to heel. No no gdyby ten Rafa się wywalił, to byłby karny albo wolny, czyli prawie pewny gol. Dobra, to chyba czerwo będzie, bo musiałem już go wyciąć, nie? Bo serio, bałem się, że będzie gol, ale żółtko. A co tu robi bramkarz? <laughs> Przepraszam bardzo. No, <laughs> dobra, nie? Golazo, 4-2 i po meczu. Granko mamy, mimo że z problemami, bo nie mogłem bramki trafić i mi obrońcami co chwilę wybiegał i zabierał, to... No to wygranko, nie? No jest glow upik w gameplayu. Ja tu widzę, może wy zobaczycie w przyszłym odcinku? W przyszłym? Nie, chyba za 2 albo za 3 odcinki. Jak będziemy otwierać nagrody za FUT Champions, to zobaczycie jaki bilans, ja też zobaczę i wtedy będzie, wiecie, taka weryfikacja, czy się czegoś nauczyłem, czy nie. Ale jeszcze na koniec trzaśniemy sobie podglądzik dla widza. Może się zwróci, może to będzie w końcu Nie będzie, to nie będzie ten podgląd, no. To jest Brozowicz, który... Ile on ma overalla? 81 już? 8,3, dobra. No to na tyle dzisiaj, widzowie, to było na tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że takie filmy też wam się podobają. Jak chcecie zarabiać ze mną miliony, grupa handlowa, zapraszam. Zapraszam na Discorda dla widzów, na Instagrama i jutro o 19 na film. O 17, jakiej 19, przepraszam, o 17.